Czy miałaś kiedyś wrażenie, że jesteś na dnie? Czy miałaś kiedyś poczucie, że walisz głową w mur i nieważne jak bardzo byś się starała, nie jesteś w stanie go przebić, nie jesteś w stanie odbić się od tego dna? Jeżeli tak, to zapraszam Cię do wysłuchania tego live'a, do obejrzenia tego live'a, gdzie tak naprawdę rozbiorę się przed Tobą. I co to znaczy, że chcę podzielić się z Tobą dzisiaj moją historią o tym, jak z pijaczki, z osoby, która piła alkohol, z uzależnienia, stałam się kobietą sukcesu. Chcę opowiedzieć Ci o tym całym trudzie, który przeszłam i jak to wszystko się wydarzyło. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Zaznaczę też od razu, że ten live nie jest prosty. Dlaczego nie jest prosty? Bo dużo łatwiej jest mówić o rzeczach, które są fajne, które są wygodne, gdzie odnosimy sukces. O tym można opowiadać na okrągło. Natomiast kiedy mamy opowiedzieć nagle o tym, że byliśmy uzależnieni, że były problemy, że było trudno, że czołgaliśmy się po dnie, że było się nieudacznikiem, to staje się to trudne. Ale postanowiłam o tym opowiedzieć, bo być może znajdziesz w tej historii siebie. Może w tej historii usłyszysz coś, co pomoże Tobie przebić się przez ten mur i odbić się od dna, tak jak udało się to mi. Zanim jednak opowiem tą swoją historię, pozwól, że się przedstawię. Nazywam się Patrycja Jaworska i z ogromną dumą mówię dzisiaj o sobie, że jestem mentorką kobiet, jestem mentorką transformacji osobistej i uczę kobiety, jak przestać się oszukiwać i stać w prawdzie ze sobą. W moim programie 1 na 1 pokazuję kobietom, jak porzucać cały ten ciężar, który już nie służy i jak stworzyć nową tożsamość kobiety, która jest zaangażowana, zdeterminowana i która z łatwością i z przyjemnością osiąga swoje marzenia i żyje w lekkości, w wolności i w szczęściu. No dobrze. Dobrze, dobrze. <clears throat> Od czego by tu zacząć? Długo się zastanawiałam, jak zacząć ten live. Powiem po prostu tak. Pierwszy raz po alkohol sięgnęłam, mając 14 lat. No, by się wydawało wow, nie? I można sobie pomyśleć, no 14 lat to już taka, wiadomo, jakaś gimbaza, nie? Każdy sięga po alkohol. Tylko że ja po niego sięgałam. Właśnie, najpierw sięgnęłam po alkohol po to, żeby dostać atencję. Chciałam atencji rodziców, chciałam miłości rodziców, więc uważałam, że jak będę piła alkohol i będę taka, wiecie, śmieszna, zabawna, to nagle ja tego wszystko dostanę. Chciałam atencji znajomych, oczywiście wybierałam nie tych znajomych, co trzeba.
I ja myślałam, że ja mam tą atencję, że ja mam tą całą uwagę, że wszystko jest fajnie, ale nie zauważałam, jakie to niesie ze sobą niebezpieczeństwo. I można by sobie pomyśleć coś takiego, że im starsza się robiłam, tym mniej piłam. U mnie działało w drugą stronę. Im starsza się robiłam, tym właśnie więcej piłam. No tak. I dotykałam już dna i to bardzo mocno w wieku takim szkolnym, kiedy byłam nastolatką. Miałam bardzo trudne sytuacje przez ten alkohol. Raz nawet by się bardzo to źle mogło skończyć, ale nie chcę o tym opowiedzieć. Chcę Ci powiedzieć o tym, że ja uciekałam w alkohol, ponieważ później uciekałam w alkohol, ponieważ ja w nim widziałam rozluźnienie, w nim widziałam szczęście. Ja jak kupowałam sobie alkohol i go piłam, to dla mnie to było takie oderwanie się od tej rzeczywistości, od tego, że kurde, w domu mam tak źle, ale źle, wiecie, nie chodzi o to, że ja miałam źle, bo nie wiem, jakieś były awantury i tak dalej. Ja po prostu miałam dosyć tej biedy, tego, że ja jestem takim nieudacznikiem, że nic mi się w życiu nie udaje oprócz tego, że udało mi się małżeństwo, tak? I chcę, żebyś zobaczyła u siebie, gdzie Ty uciekasz. Jak pojawiają się problemy, gdzie Ty uciekasz. Ja uciekałam w alkohol. Później uciekałam w drobne przyjemności, jakieś małe zakupy, jakieś nowe sukienki, jakieś pierdoły. Ja cały czas ukrywałam swoje emocje, ja cały czas po prostu chowałam się, zamiast skonfrontować się z prawdą, zamiast skonfrontować się z tym, co czuję, zamiast skonfrontować się z tym, co ja myślę, czego ja chcę, ja cały czas uciekałam. No i alkohol mi w tym najlepiej pomagał, tak przynajmniej mi się wydawało. <sighs> Natomiast co? Przyszedł taki moment, kiedy już byłam dorosłą kobietą, dojrzałą dorosłą kobietą i okazuje się, że jestem w momencie w moim życiu, kiedy ja nic nie mam. Nic nie mam oprócz szczęśliwej rodziny, nic nie mam. W pracy godzę się na byle jakie warunki, godzę się na to byle jakie traktowanie. Nie mam pieniędzy, bo cały czas pożyczam pieniądze od rodziny, od męża, cały czas jestem na garnuszku, bo miałam w dupie to, że ja muszę o siebie zadbać. Ja miałam w dupie to, że ja muszę, wiecie, być zaangażowana. I miałam to totalnie w dupie, bo wiedziałam, że mam ciepłe kapcie, że jak ja gdzieś zawalę, to mnie uratuje mama, to mnie uratuje mąż, to po cholerę ja się miałam starać. Więc ja sobie mogłam później pozwalać na to, żeby pić więcej, żeby się w ogóle w nic nie angażować, ani w pracę, no w nic, po prostu w nic. Ale był taki moment, <clears throat> pamiętam go doskonale, kiedy Kiedy po pewnej pijackiej nocy, wyobraź sobie, oczywiście dochodziło do tego, że ja nie pamiętałam nawet, co się działo, jak ja piłam, bo tyle po prostu piłam. Pamiętam, zszedł mój syn na dół, a ja byłam, wiecie, w takim nie za fajnym stanie i on popatrzył na mnie swoimi oczami i wiecie, co ja zobaczyłam? Zobaczyłam tam siebie, kiedy ja byłam małym dzieckiem i kiedy ja widziałam ten sam widok. I to mnie po prostu przeraziło wtedy. No. Tak, to było mocne. I ja wtedy, wiecie co, postanowiłam, że tak dłużej być nie może, że ja po prostu tego nie chcę, że ja nie chcę, żeby tak wyglądało moje życie. I ja powiedziałam dość, no ale wiecie, jak to jest. Ja mówię dość i mam takie zapalone jestem, no to kończę, już rzucam ten alkohol, już tego nie chcę. Ale to było silniejsze ode mnie, to po prostu było silniejsze ode mnie. Odstawiłam na 2 tygodnie, później coś mi się w życiu przytrafiło, coś mi nie wyszło i co zrobiłam? Już cały mój organizm, cały mój umysł pamiętał, że jeżeli dzieje się coś złego, to pierwsze co lecę do sklepu, kupuję i walę, nie? Więc to są, słuchajcie, też takie rzeczy, gdzie trzeba się sobie przyjrzeć, że jeżeli coś idzie nie tak i Ty od razu sięgasz po chwilowe przyjemności, to to jest sygnał, żeby się tu zatrzymać, to jest sygnał, żeby się sobie przyjrzeć. I ja miałam tych sygnałów mnóstwo, ale oczywiście no nie, w ogóle się tym, słuchajcie, nie przejmowałam. No ale doszło do takiego momentu, w którym już naprawdę byłam zmęczona, zmęczona tym, że jestem nieudacznikiem, zmęczona tym, że jestem biedna, zmęczona tym, że ktoś mnie utrzymuje, zmęczona tym, że nie potrafię o siebie zadbać, zmęczona tym, że oszukuję samą siebie, że jestem taka fajna, zmęczona tym, że po prostu cały czas lawiruję, miałam tego dosyć. No i w momencie, w którym naprawdę powiedziałam, że ja już nie chcę, że już nie chcę tego alkoholu, że już nie chcę tego oszukiwania, natrafiłam w internecie na reklamę, przez przypadek, być może tak, być może nie, na moją pierwszą mentorkę. No i oczywiście mogłoby się wydać tak, no to mam mentorkę. Zapłaciłam jej pieniądze, oczywiście wzięłam kredyt, no bo przecież nie miałam tych pieniędzy, więc wzięłam kredyt. Zapłaciłam mojej pierwszej mentorce, byłam taka zajarana przez chwilę, no ale co z tego, że mam mentorkę, co z tego, że ona mnie uczy fajnych rzeczy, co z tego, że ja mogę wyjść na ludzi, skoro przecież i tak wolałam. Jak mi coś tam nie wyszło, znaczy się z tą mentorką, ona mnie czymś wkurzyła, bo wiecie, jak ja miałam tą mentorkę, to nagle musiałam stanąć twarzą w twarz z moją prawdą, że ona mi powiedziała, no słuchaj, ty jesteś nieudacznikiem, tak? To jest twoja wina, że tak wygląda twoje życie. Ty nie możesz zwalać tego na innych, a ja tak robiłam dotychczas. I mnie to po prostu bolało. I z racji, że to mnie to bolało, z racji, że było mi to niewygodne, znowu wracałam do tego alkoholu, czyli cały czas kręciłam się po prostu w kółko, przez te lata kręciłam się w kółko.
I zawaliłam niektóre sprawy, normalka, ale dostałam szansę od życia, od mojej mentorki dostałam szansę i wiecie co? Rzuciłam ten alkohol po dobrych 13 latach, odeszłam od alkoholu, rzuciłam to uzależnienie w cholerę. 13 lat mi zajęło, żeby zrozumieć, że nie jest to dla mnie dobre. 13 lat takiego tarzania się po prostu w gównie. No, 13 lat takich dziwnych, dziwnych lat. Muszę powiedzieć dziwnych lat. Ja nie wiem, jak to wyrazić. Wiecie, jak opowiada się historię o sobie, która jest taka ciężka, niewygodna. W ogóle najlepsze jest to, że jak się opowiada historię o sobie i są to rzeczy tak zjebane, za przeproszeniem, to tego się nawet nie chce pamiętać. To się gdzieś chowa bardzo mocno w szufladki umysłu i my tego nie chcemy pamiętać. My się tego po prostu... Ja się tego wstydziłam. Ja się wstydziłam tego, że byłam biedna. Ja się wstydziłam tego, że piję alkohol. Ja się tego wszystkiego wstydziłam. Jezus, jak ja po prostu tego nie lubiłam. Naokoło nas, na cały świat z zewnątrz myślał, że ja jestem zaradna, że jestem zajebista, że ja to jestem w ogóle, wiecie, nie wiadomo jaka super Patrycja, ale ja w środku, jak ja zostawałam, słuchajcie, sama wieczorem, to ja wiedziałam, że jestem zjebana po prostu. No i, ale przyszedł ten przełom i wiem, że gdybym wtedy nie znalazła swojej mentorki, to dalej bym się czołgała. Nie przeszłabym tej drogi, bo nigdy bym nie przyznała sama przed sobą, nigdy bym nie przyznała sama przed sobą, że jestem zjebana, że po prostu ten alkohol to mnie wyniszcza. No nigdy bym tego nie przyznała i cieszę się, że mogłam ją spotkać, cieszę się, że mogłam ją mieć. I dlaczego ja Ci w ogóle o tym opowiadam? Dlatego, że jak Ci jest w życiu ciężko, jak wydaje Ci się, że jesteś w sytuacji bez wyjścia, że po prostu już nic lepszego Cię w życiu nie spotka, to ja Ci mówię, że może Cię spotka, że możesz odbić się od dna, że możesz pozbyć się tego całego gówna, które nosisz przez lata, po prostu możesz to zrobić, tylko musisz podjąć decyzję, że Ty tego już nie chcesz. Ty musisz podjąć decyzję, Ty musisz zmierzyć się ze sobą, Ty musisz stanąć w prawdzie. I zdecydowanie najlepiej poprosić o pomoc, ale nie z tego miejsca, że nie poproszę o pomoc, bo ja się wstydzę, nie poproszę o pomoc, bo wyjdzie na to, że ja sobie nie radzę. Skoro ty i tak sobie już nie radzisz, tak? Proszenie o pomoc to jest absolutna siła. To słuchajcie, to jest tak utarte w tych naszych głowach, że kto prosi o pomoc, to jest po prostu jakimś totalnym nieudacznikiem i w ogóle jest najgorszym. Proszenie o pomoc jest największa siła i chciałabym, żebyście to po prostu dla siebie zapamiętali. Chciałabym, żebyście szukali u siebie, od czego uciekacie, dlaczego od tego uciekacie, czego się tam boicie, czego się tak bardzo lękacie. Ja przez lata bałam się zaangażowania, ja przez lata bałam się odpowiedzialności, ja przez lata bałam się w ogóle powiedzieć prawdę, więc lawirowałam, więc kłamałam, ale to mnie po prostu wykańczało i mnie to męczyło. I jak odniosłam sukces?
Po prostu stając w prawdzie, po prostu odniesienie sukcesu jest trudne. To jest zajebiście trudna robota, słuchajcie. To ja kiedyś myślałam, że sukces to jest tak. Mówię sobie, otwieram sobie biznes, wychodzę na social media i jestem zajebiście milionerką. No, reality wygląda zupełnie inaczej. Bo kiedy się okazuje, że chcesz odnieść sukces, to jest kolejny po prostu, to jest taki po prostu maraton problemów, trudu i wszystkiego. Ale wiecie co? Trudne jest być uzależnionym od alkoholu. Trudne jest bycie nieudacznikiem. Trudne jest kłamanie i trudne jest odniesienie sukcesu. Ale zdecydowanie można wybrać, które trudno się woli. I ja wybrałam trudny sukces, bo bycie pijaczką, tą alkoholiczką po prostu już mi się... To mi po prostu nie służyło, to by mnie donikąd zaprowadziło. Dalej bym żyła byle jak, dalej bym była tą sierotą Marysiem, ofiarą własnego losu i bym cały czas, wiecie co, najlepsze jest to, że kiedy ja byłam tą alkoholiczką i ja uważałam, że to nie jest moja wina, że ja tak żyję. Ja uważałam, że problemem jest to, że ja od dziecka się naoglądałam alkoholu, więc dlatego piję, bo pewnie w domu był pity alkohol. Pewnie to jest wina rodziców, to jest wina całego świata, że ja jestem taka biedna sierota. No nie, byłam biedna sierota, bo ja sobie na to pozwoliłam, bo ja sobie wybrałam tak, że ja tak chcę dalej żyć. I ja wybierałam każdego dnia, podejmowałam decyzję, że nic z tym nie robię. I pozwalałam sobie na to, aby dalej mój syn na przykład, tak, patrzał na to, jak ja żyję, jak ja wybieram. Robiłam dokładnie to samo, widział dokładnie to samo, co ja widziałam w dzieciństwie. I da się, naprawdę da się odbić od dna. Jak nie wyjdzie za pierwszym razem, nie wyjdzie za drugim razem, za którymś razem wyjdzie na pewno, tylko się po prostu, kobieto, nigdy nie poddawaj. Ja się nie poddałam i dzisiaj naprawdę z dumą mówię, że odniosłam sukces. I przeszłam przeogromną transformację. Przeogromną transformację. Do dzisiaj wybieram mentorów, do dzisiaj sama mam mentora i to jest najlepsze, co może być. Mieć osobę, która wskaże drogę, która pokaże nam prawdę, która wyciągnie do nas rękę, dmuchnie w skrzydła, abyśmy mogły po prostu żyć życiem, o którym marzymy, a nie żyć takim życiem, które gówno nam wnosi, tak? Tyle, słuchajcie, taka moja historia. Pozwólcie, że się napiję kawę. Strasznie emocjonalny jest dla mnie ten live. Dla mnie to w ogóle, słuchajcie, brzmi jak taki totalny rozpierdol za przeproszeniem. Nie ma to jakby składu ładu, ale to jest moja historia. To jest właśnie historia o mnie i chciałam, żebyś mnie poznała, żebyś znała moją historię, Bo ja też jestem człowiekiem. Za tym całym moim sukcesem, za tym wszystkim, co Ty widzisz na moim Instagramie, stoi zwykła kobieta, która kiedyś była szarą myszką, która była swoją własną ofiarą z wyboru i przeszłam naprawdę ogromną drogę, długą drogę, trudną drogę, żeby być dzisiaj w tym miejscu, w którym jestem. Ale jestem z tego zajebiście dumna, że to zrobiłam i wiem, że Ty też możesz zrobić. Więc jeżeli dzisiaj w Twoim życiu nie widzisz sensu, jeżeli dzisiaj w Twoim życiu uważasz, że jest do dupy, czujesz się beznadziejnie, czujesz, że nie masz siły, czujesz się po prostu źle, boisz się czegoś, po prostu boisz się zmian, boisz się wszystkiego, to ja Ci mówię, że jesteś w stanie z tego wyjść. Tylko, kochana, podejmij decyzję i stań ze sobą w prawdzie. Przyznaj się, czego się naprawdę boisz. Przyznaj się, przed jakimi problemami uciekasz, dlaczego przed nimi uciekasz i walcz o siebie. Każdego dnia walcz o siebie, bo naprawdę jest warto walczyć o siebie. Możesz wygrać cudowne życie i być z siebie naprawdę dumna. Dzień dobry, dziękuję Wam wszystkim tutaj za obecność. Kończę, słuchajcie, tego live'a. O, się trochę zrobiłam, czekajcie. No, kończę tego live'a. Cieszę się nawet, że go zrobiłam i że to powiedziałam, bo jest to historia, którą już dawno chciałam opowiedzieć, ale nie byłam w ogóle na nią gotowa. Więc no, cieszę się, że to zrobiłam. Dziękuję Wam za obecność. Dziękuję wszystkim, którzy to obejrzą później. Dziękuję bardzo, Kamila. I trzymam, kobiety, za Was kciuki. Naprawdę trzymam za Was mocno kciuki. Walczcie o siebie naprawdę każdego dnia. Wiem, że się powtarzam, ale chcę, żebyś Ty to usłyszała, żeby to do Ciebie dotarło, że możesz wygrać swoje życie, jeżeli podejmiesz decyzję, że Ty chcesz je wygrać. Życzę cudowności, życzę wspaniałości. Jeżeli w tym live'ie zobaczyłaś kawałek siebie, jeżeli w tym live'ie usłyszałaś coś, co być może pomoże Ci przebić się przez ten mur, być może znasz kogoś, kto powinien to usłyszeć, puść go dalej, proszę. Puść go dalej, niech się niesie, być może pomoże komuś, kto stracił nadzieję, że może fajnie żyć. Dziękuję za obecność, życzę cudowności, ściskam bardzo, kocham i dziękuję, że byliście. Pa!